Niedaleko? <laughs> Znam te twoje niedaleko. 30 kilometrów może być. Jak wtedy w Peru, gdy zgubiliśmy się przez ciebie?
Haha, naprawdę chcesz mi wypominać Peru?
<laughs> Chyba już się za to nie gniewasz.
Sully, miałem 15 lat. Powinienem był się domyślić, że w ciągu roku trafię do paki.
Ha! Nie musiałem ci w tym pomagać, sam świetnie sobie radziłeś. Poza tym wyciągnąłem cię, co nie? Zawsze cię wyciągałem.
Oczywiście nie pamiętam, żeby na mapie był jar.
Pewnie pojawił się tu niedawno.
Dobra. Chodź, znajdziemy inną drogę.
Hej, Nate. Czy to nie jest ten sam symbol z wieży?
Ta, to musi coś znaczyć, nie? Ta, będę żył. Ech. Nie dam rady tam wleźć. Muszę iść tędy.
Jasne. Tylko uważaj na siebie.
Dobra. Mam nadzieję, że jest tu druga strona. Dobra.
No dobra, to którędy?
Nie jestem pewien.
Może spróbujmy zejść na dół.
Egipskie ciemności. Poświecisz nam?
Dobra.
Wow, to chyba jakiś